Program Powiększenie, Łukasz Chybiński, witam Państwa bardzo serdecznie. W studiu ze mną wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak. Witam Panią Prezydent.
Dzień dobry.
Będziemy rozmawiać o debacie oświatowej, której gdzieś tam echo ciągle, echa rozbrzmiewają i w Zielonej Górze, i na terenie gminy. Króciutko o wrażeniach, Pani wrażeniach prywatnych, może nie jako prezydenta miasta.
Prywatnie to myślę, że ten obszar dyskusji już uległ jakiemuś takiemu zwyczajnemu zmęczeniu. Ludzie są zmęczeni, już nie chcą dyskutować. Myślę, że ten temat ciągle omawiany też może powodować, że przestajemy się bardziej interesować, mniej interesować tym tematem. Natomiast ja cieszyłam się z tego, że była frekwencja, że przyszli ludzie, że chcieli rozmawiać, że padały pytania z sali. Nie oceniam jakości tych pytań, bo tutaj każdy miał prawo zadać takie pytanie, jakiego nurtuje, jakiego gnębi. Natomiast mam taki, taką gorycz i taki żal o to, że tak naprawdę sprowadzamy dyskusję o oświacie do pieniędzy, do mówienia o jakichś zyskach. To nie jest przedsiębiorstwo. Nikt nigdy na tym nie zarobi i jakkolwiek wójt będzie starał się przekonać kogokolwiek, że oto my jako miasto zarabiamy na tym, że dzieci z gminy przychodzą do nas, to pewnie tylko i wyłącznie w ujęciu takim, że osiągamy wysokie wyniki, że mamy postęp edukacyjny, ale na pewno nie jest to w formule jakichś środków finansowych, które nagle gdzieś przychodzą i one przynoszą zyski, z których na przykład, nie wiem, możemy drogę wyremontować. To jest nieprawda, absolutnie to jest nieprawda. Zresztą myślę, że wszyscy z Państwa wiedzą, że tak naprawdę do oświaty dokładamy, ale to dokładanie to jest też inwestowanie, tylko to nie jest inwestowanie, które widać za rok, za dwa, za trzy. To jest tak naprawdę inwestowanie w przyszłość i to, że dzisiaj jesteśmy dumni z naszych wyników nauczania, daje nam gwarancję tego, że ta przyszłość rysuje się bardzo jasno i, i tak bardzo barwnie, bo mamy zdolnych ludzi i możemy być spokojni o to, że w przyszłości ci ludzie sobie poradzą w życiu, że będą pracować dla dobra tego kraju, że będziemy się rozwijać. I to, myślę, jest tym zyskiem, który jest absolutnie niewymierny, a który jest najważniejszy w oświacie.
Pani prezydent, bardzo dobrze się składa, że pani o tym powiedziała, bo ja zapraszając panią do studia miałem taki pomysł na tę dyskusję, żeby rzeczywiście zostawić pieniądze z boku, żeby zostawić te słupki z boku, wykresy, bo spotkałem się z taką opinią, nie wiem, czy to jest cytat z pani, ale podczas tej debaty, dziecko ma, powiem dosłownie, w nosie to, do jakiej szkoły chodzi, tak? Małe, małe dziecko, to rodzice decydują, rodzicom głównie zależy, owszem, żeby to była dobra szkoła, ale w momencie, kiedy to dziecko jest jeszcze małe, jest to podstawówka, Główny argument, priorytet to jest bliskość tej szkoły. To jest coś, co upewnia mnie, zapewnia mnie w przekonaniu, że raczej nie zamierzacie likwidować szkół, bo wtedy dzieci z przedszkola, z podstawówki musiałyby gonić ileś tam kilometrów do Zielonej Góry. Nie o to nam chodzi. Skupmy się na poziomie wiedzy, o tym, jak, w jaki, w jaki sposób te dzieci mają dostęp do wiedzy, bo to też jest istotne, to się przekłada na wyniki. I teraz w trakcie tej debaty, tak jak pani powiedziała, była mowa dużo o pieniądzach, ale o sposobie nauczania, o zajęciach pozalekcyjnych, o takich historiach. Tutaj nie uciekniemy przez moment do hasła dopłacanie do szkoły, bo wiemy, jak w Zielonej Górze to wygląda, wiemy o dodatkowej godzinie matematyki, ale takie rzeczy są ważne. Czy w gminie ktoś próbował wam pokazać, jaki jest sposób tego nauczania, jakie są wyniki tego nauczania? Czy wy się spotkaliście z takimi argumentami, czy tylko likwidujecie, zwalniacie, chcecie likwidować, chcecie zwalniać, nie będziecie nam wozić dzieci do szkoły? Jak wygląda ta druga strona?
Myślę, panie redaktorze, że dotknął pan najważniejszej, najistotniejszej rzeczy. Ja rzeczywiście cały czas mówię o tym, że zabrakło w tych dyskusjach mowy o dziecku, czyli o tym odbiorcu tej usługi edukacyjnej. I my o nim nie usłyszeliśmy ani słowa, bo tak jak pan powiedział, ja wielokrotnie powtarzam, że dziecku jest wszystko jedno, jak ta szkoła się nazywa. Czy ona jest wiejska, czy ona jest miejska. Ważne już jest imię tej szkoły, tak, bo ono może jakby przyciągać. Natomiast rodzicom i dzieciom tak naprawdę zależy, żeby szkoła była dobra, żeby w tej szkole było bezpiecznie, żeby w tej szkole była dobra atmosfera i to jest istotą szkoły. I my nie mówimy o tym odbiorcy, my nie mówimy tego, co oferujemy tym dzieciom i tak naprawdę do czego chcielibyśmy zmierzać w tych naszych działaniach w poszczególnych szkołach. Każda szkoła ma swoją autonomię, każda szkoła ma swoją tradycję, każda szkoła ma swoje metody i formy wypracowane już wieloletnim doświadczeniem do tego, aby uzyskać te sukcesy i żeby rzeczywiście się promować. I o to wszystko powinniśmy przede wszystkim zadbać, bo jeżeli o to zadbamy, to nie ma tutaj jakichś lęków o to, czy będę miała pracę jako nauczyciel, czy szkoła będzie istniała. Natomiast jeżeli my będziemy się cały czas spierać na temat tego, kto ma więcej pieniędzy, subwencji, czy ten zysk jest po stronie miasta czy gminy, to my rzeczywiście zabrniemy w ślepy zaułek.
Ja myślę, że też rodzice, jak zaczęli słuchać tej dyskusji, to mogli poczuć się trochę dziwnie z racji tego, że ktoś zaczął ich dzieci traktować po prostu jak towar.
Ja powiem szczerze, że jako rodzic, jako rodzic też bym się poczuła jako ten klient, co do którego ma się jakieś roszczenia.
Nie jako ucznia, tylko kogoś, za kim idą pieniądze.
Oto, drogi rodzicu, musisz wiedzieć, że my dopłacamy, że my tutaj musimy o to walczyć. Rodzic musi być tego pozbawiony, absolutnie. On ma mieć poczucie bezpieczeństwa, że oddał dziecko do szkoły, w której dziecko czuje się bardzo dobrze, w której jest dobrze nauczane, w której jest wychowywane, w której jest mu dobrze, ciepło, bezpiecznie i to jest głównym celem i myślę tą motywacją, która przyciągnęła tych rodziców do tej sali, kiedy chcieli słuchać właśnie o tym. Mało interesuje rodzica jakiś spór wewnętrzny między radami, czy, czy między wójtem a prezydentem. Co to rodzica generalnie mówiąc tak kolokwialnie obchodzi? Jego tak naprawdę obchodzi, czy ta szkoła nadal będzie funkcjonowała, czy w tej szkole będzie nadal tak dobrze, czy on będzie mógł się czuć bezpiecznie.
I czy dziecko w tej szkole znajdzie miejsce?
Dokładnie tak.
Pani prezydent, ja chciałem zapytać, bo samorządowcy, dyrektorzy szkół w jakiś sposób pewnie muszą się rozliczać, składać raporty z tego, jak ta szkoła funkcjonuje, jak ta placówka funkcjonuje. Jak to jest w Zielonej Górze? Pani wypisuje takie raporty, jak to wygląda?
Rzeczywiście Ministerstwo Edukacji kilka lat temu nałożyło taki obowiązek na samorządy, aby sporządzać tak zwane raporty o stanie oświaty. Te raporty o stanie oświaty, to akurat w przypadku Zielonej Górze, Zielonej Góry to bardzo obszerny dokument, ponieważ radni Zielonej Góry są bardzo dociekliwi i ich, ich jakby oczekiwania co do tego raportu są bardzo duże. I jakbym tak porównał na w przeciągu trzech lat, to on jest coraz grubszy. Ja nieraz się śmieję, że to będą dwa tomy niedługo. Ale to też dobrze świadczy o tych wszystkich, którzy chcą wszystko wiedzieć.
No, może z racji tego, że w Radzie Miasta mamy dużo nauczycieli, dyrektorów.
Być może jest to powód, natomiast myślę, że to też jest wynikiem ogromnego zainteresowania tą, tym obszarem i tą sferą.
No bo to połowa budżetu miasta.
Dokładnie tak. W związku z czym my w tym raporcie jesteśmy zobowiązani do ujęcia wszystkich danych dotyczących egzaminów zewnętrznych na wszystkich poziomach kształcenia, również dotyczących bazy placówek oświatowych, oceny również tego, dlaczego te wyniki są słabsze, lepsze, kto osiąga najlepsze, kto najniższe oraz powodów, dla których na przykład osiągamy słabsze wyniki. I my to analizujemy, my również przekazujemy programy naprawcze, które są realizowane w każdej szkole, a każda szkoła po egzaminie zewnętrznym musi sporządzić taki raport, taki plan naprawczy, na podstawie którego będą zapisy, które będą jakby kierunkowały takie działania, które miałyby w przyszłości właśnie osiągnąć lepszy wynik nauczania na tych poziomach, którymi szkoła się zajmuje. I ja pozwoliłam sobie dotrzeć do takiego raportu również z sesji Rady Gminy. I to, powiem szczerze, bardzo ciekawy dokument. Otóż każdy dyrektor szkoły w gminie jest zobowiązany jakby stanąć na takiej sesji i zdać sprawozdanie z wyników kształcenia przed całą Radą Gminy. To inny sposób, inna metoda, natomiast myślę, że przyjęta właśnie przez Radę Gminy i w taki sposób realizowana.
Czyli na podstawie tej ustnej, wnioskuję, że na podstawie ustnej, ustnej wypowiedzi dyrektora szkół Rada sobie opiniuje jakieś, nie wiem, wyniki tej szkoły, jak to wygląda?
Nie ma, nie ma tutaj jakby takiego zapisu, który mówiłby, czy to jest w formie pisemnej, natomiast są wypowiedzi dyrektorów, poszczególnych radnych, no tak jak to jest scenogram z Rady naszej, czy też Gminnej Rady. Na debacie oświatowej Słyszeliśmy dyrektora Witolda Towpika, który mówił o jakby przyczynach słabszych wyników nauczania i upatrywał ich jakby w tych obliczeniach Okręgowej Komisji Egzaminacyjnej, w tym, że dzieci mają różnego rodzaju dysfunkcje, deficyty. Myślę, że nie ma szkoły w całej Polsce, gdzie nie ma takich uczniów, natomiast tutaj znaczy jest najwięcej pracy, natomiast to nie dyskwalifikuje tych uczniów do tego, aby nie osiągali tych dobrych wyników.
No, z takimi uczniami jest najwięcej pracy, trzeba pracować. Oczywiście.
Myślę, że to jest właśnie dokładnie.
Kwestia podejścia nauczyciela.
I tutaj powiem szczerze, że wyniki omawiane i jakby przyczyna tych słabych wyników jest zupełnie inna niż ta, która została podana podczas debaty. Otóż radni gminy i wójt przyjął sprawozdanie, w którym dyrektorzy wskazują, że dzieci na terenie gminy mają niskie ambicje. To bardzo przykre dla, ta przykra ocena dla dzieci, które mieszkają na terenie gminy, jak również powodem tych złych wyników jest niskie wykształcenie rodziców. Jeżeli wójt, jeżeli dyrektorzy szkół mają taką opinię, to jest dokument oficjalny, znajduje się na, jest, znajduje się na stronie internetowej gminy, także każdy ma do niego dostęp.
No to jest dokument oficjalny? Ten, ten, który pani czyta, to jest podpisany przez...
Myślę, że mieszkańcy być może do tej pory nie interesowali się tym, ale warto wiedzieć, co władze gminy, co dyrektorzy myślą o swoich mieszkańcach.
Pani prezydent, ja zapytam może w ten sposób. Ja potrafię sobie wyobrazić, co by się stało, gdyby pani w Zielonej Górze powiedziała o tym, że niskie wyniki z jakiegoś egzaminu czy niskie wyniki nauczania to powód taki, że zielonogórscy uczniowie nie mają ambicji, a ich rodzice to... Ja to inaczej troszeczkę zinterpretuję. To osoby, nie wiem, głupie po prostu, no bo tak można to odczytać.
A powiedziałabym bardziej tak odnosząc do siebie, że dobrze, że w świetle, że w świetle tego, co tu jest napisane i powiedziane, nie mieszkam w gminie, bo mój tata ma wykształcenie zawodowe. Według dyrektorów szkół gminnych i wójta ja nie mam żadnych szans na to, żeby osiągnąć jakikolwiek sukces edukacyjny.
No tak, tata nie jest wykształcony, to dziecko nie ma ambicji, tak?
Tata nie jest wykształcony, no, no tutaj to pojęcie względne, co dla kogo jest wykształcenie. No ja uważam, że mój tata jest wykształcony i bardzo go cenię za to, co osiągnął w życiu. Natomiast nie może być to powód, dla którego ja jestem dyskryminowana i od razu skazana jakby na niebyt edukacyjny, tak? No bo cóż można po mnie się spodziewać, skoro mój tata ma wykształcenie zawodowe. No taki, takim sposobem myślenia się absolutnie nie zgadzam i nie ma we mnie zgody na to, żeby mówić również o dzieciach, że nie mają ambicji.
Pani prezydent, krótko na, na, na zakończenie naszej rozmowy, ja bym chciał, czy z takim dokumentem coś można zrobić? No bo nauczyciele są w szkołach i, i, i dyrektorzy szkół są od tego, żeby z uczniami pracować. Skoro nauczyciel i dyrektor szkoły stwierdza, że problemem jest to, że uczeń nie jest ambitny, to jak on ma do niego podejść?
Można tak naprawdę wyjść z założenia, że jeśli takie są wnioski z wyników egzaminów zewnętrznych, to tak naprawdę po co pracować? My nie mamy celu ani sensu, bo mamy dzieci, które nie mają ambicji i rodziców, którzy mają bardzo niskie wykształcenie. To rzeczywiście napawa ogromnym smutkiem i, i powiem szczerze, że jako nauczyciel czułabym się bardzo źle i dyskomfortowo, gdybym miała pracować w szkole, w której tak naprawdę obcina mi się skrzydła, mówiąc obrazowo, bo właściwie każdy mój wysiłek jest niweczony, bo właściwie po co ja mam pracować i mogę jakby tylko te czterdzieści pięć minut jakoś pobyć z tymi dziećmi w klasie, bo właściwie na żaden sukces te dzieci nie mogą liczyć, a ja również, moja praca nie ma najmniejszego sensu, bo jakby ich rodzice są słabiej wykształceni.
Pani prezydent, bardzo dziękuję pani za wizytę w studiu. Wiceprezydent Zielonej Góry Wioleta Haręźlak była państwa i moim gościem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Państwu dziękuję za uwagę. Spokojnego weekendu życzę. Do zobaczenia.